Yeah, I'm hoping she a. Yeah, I heard she a.
Witam wszystkich, jak widzicie, mamy godzinę ósmą rano. Ja właśnie zjadłem swoje śniadanie. To jak widzicie jest lekki burdel. Zaraz to będę zmywał. <clears throat> Ale co jest najważniejsze, jesteśmy już Jesteśmy już w moim nowym mieszkaniu. Dzisiaj właśnie była pierwsza noc, kiedy tu spałem. Jak widzicie, jeszcze mało tutaj rzeczy. Aczkolwiek powoli, powoli sobie tam wszystko będę dokupowywał. Jak będzie kasa, układał. Grunt, że jest to, co jest najważniejsze. Mamy czajniczek, mamy olej w sprayu, mamy mister Magica, mamy blender, kuchenkę, piekarnik, tu wszystko jest. Mamy mikrofalówkę, to jest też bardzo istotne. No i co? Pokażę wam teraz może zawartość mojej lodówki, bo dawno jej nie pokazywałem. Jak widzicie, zamrażalnik mam teraz już dosyć mały. No ale mamy tu jakieś warzywa, tu są ryby, yy, mintaj i czarniak. Ryby kupowane w Lidlu, polecam wam, cenowo są naprawdę dobre, mają jak widzicie tylko pięć procent glazury i faktycznie jest to tylko pięć procent glazury. I płacicie za rybę, a nie za wodę. Tu mamy mięso, piersi z kurczaka zamrożone, surowe jeszcze, ponieważ no dostałem wyprawkę na odchodne, więc mamy trochę wołowiny, trochę właśnie piersi z kurczaka, tam jeszcze jest trochę tego yy, mielonego indyka. No a tu mamy już przygotowany moim starym sposobem yy, wołowinę przygotowaną, z już zrobioną. Tam mamy jeszcze maliny. No to to jest to, jeżeli chodzi o rzeczy yy, zamrożone. No i mamy lodówkę. Jak widzicie, na razie szału nie ma. Mamy tutaj y, dwa przeciery pomidorowe, też z Lidla, Nosti. Mamy tutaj sok z cytryny. Używam go do ryb. Oprócz tego ketchup Heinza i musztardę Kamisa. Jesteśmy na masie, więc po prostu czasami sobie dodaję takich pierdół i nie wliczam tego nawet w makro. Dalej co my tu mamy? Serek wiejski Piątnicy, twaróg tego, twaróg z mlekowity, zero procent tłuszczu.
Oprócz tego oczywiście standardowo mój ser Linessa. Fasola biała z Reala. Z tyłu mamy jeszcze puszeczkę tuńczyka. Szpinak zielony, też kupiony w Lidlu, świeży, używam go do szejków. Oprócz tego mamy jeszcze świeżego pora. No i oczywiście najważniejszą rzecz, czyli jaja. No i tak to wygląda. Mamy tu jeszcze źródła naszych węgli. Czyli mamy tak, makaron, który już wszyscy znacie, fasolę czerwoną, ryż biały, ryż parboiled, płatki, Goody, błonnik, też z Lidla. Dlaczego one są dobre? Polecam je, jem, jem, co ja pierdolę. Polecam wam je, zwłaszcza na redukcji. Zwróćcie uwagę na małą zawartość tłuszczu, a na zawartość błonnika. W stu gramach macie prawie dwadzieścia dwa gramy błonnika i tylko sześćdziesiąt dwa gramy węgli. Więc to jest naprawdę zajebiste źródło, jeżeli chodzi o węglowodany na redukcji. Ja je po prostu czasami dodaję, jak mam taki dzień, że zjem mało błonnika, no to dodaję go trochę, znaczy dodaję tych płatków i jest gitara. Oprócz tego mamy jeszcze chleb tostowy pełnoziarnisty. No więc taki, tak on właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o makrosy, to też są według mnie bardzo dobre, bo jak widzicie ma tylko jeden przecinek jeden grama cukru na sto gram produktu, a tłuszczu ma tylko jeden przecinek sześć grama, a w jednej kromce mamy zero przecinek cztery grama, tak więc no wydaje mi się, że jest to też bardzo dobre, fajne źródło, jeżeli chodzi o węgle. Fajne urozmaicenie. No i mamy tutaj produkt, który zakupiłem dzięki Sakerowi. Polecał te nowe czokapiki, więc stwierdziłem, a co tam, jesteśmy na masie, spróbujemy. I faktycznie muszę wam powiedzieć, że są to chyba najlepsze płatki, jakie w życiu jadłem. No kurwa, nie ma lepszych, po prostu nie ma lepszych płatków. Jeżeli lubicie Nutellę, to faktycznie, tak jak Saker mówił, smakują dokładnie jak Nutella. I są po prostu zajebiste. Nie jem ich dużo, ale sporadycznie do jakiegoś szejka. Często robię tak, że po prostu miksuję twaróg z wodą, bo ja nie piję mleka. Miksuję twaróg z wodą, dodaję tych płatków później i po prostu jest rewelacja. No więc tak to wygląda. Na siłownię pójdziemy dzisiaj, myślę, po dziewiątej. No, planowo miałem być na siódmą, ale wczoraj tak naprawdę dopiero... Wczoraj tak naprawdę dopiero mniej więcej o godzinie dwudziestej trzeciej ogarnąłem tutaj w miarę jak, to jako tako, a położyłem się spać przed dwunastą, a ja budzika nie używam. Tak więc no obudziłem się siódma dwadzieścia około, więc poszedłem się odlać.
Wypiłem białeczko i zrobiłem sobie śniadanie, które już zjadłem. Czy notabene właśnie śniadanie Ronniego Colemana, no ale to już chyba powinniście wiedzieć. No więc tak to wygląda jak na ten moment. Dzisiejszy dzień będzie trochę intensywny. Yy, a to nawet nie z racji na to, że jest Sylwester, tylko z racji na to, że po prostu muszę jechać do Ikei, kupić sporo rzeczy do mieszkania. Yy, no więc po prostu w późniejszej części filmu zapraszam Was na wycieczkę po Ikei. Czy też może, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, no ale na pewno jak będziemy tam w tej okolicy, to będziecie o tym wiedzieć. Zostańcie na linii. Ponownie. Słuchajcie, no mamy godzinę ósmą czterdzieści pięć. Za parę minut... Czekajcie, jak to złapać. Tak, chyba będzie dobrze. Za parę minut będę zawijał na siłkę. Yy, a co ja wam chciałem teraz pokazać? Teraz wam chciałem pokazać, jak wygląda yy, moje zawsze codzienne przygotowanie przedtreningowe, czyli yy, wiele osób z was, wielu z was bierze jakieś przedtreningówki, inni jedzą jakiś posiłek, niektórzy nie wiedzą, co mają robić. No ale pamiętajcie zasadę, że im prościej, tym lepiej. Dlatego w moim wypadku jak to wygląda, już wam pokazuję. Tutaj pierwsza rzecz, mamy makaron sto trzydzieści gram, już zrobionego. Wezmę go z tą odżywką białkową, wsypię do pojemnika i to będzie mój posiłek potreningowy. Następnie będę jechał do Ikei, a troszeczkę dzisiaj, że tak powiem, zaspałem, a poza tym wczoraj nie zrobiłem, znaczy nie zrobiłem, nie wziąłem z domu w pośpiechu, zapomniałem wziąć rice cookera, grilla George'a Foremana, więc po prostu dzisiaj będę musiał tam jeszcze raz podjechać, ale nie zmienia to faktu, że nie miałem jak przygotować sobie, znaczy nie miałem, miałem, ale nie miałem czasu przez to, że nie, nie mogłem użyć rice cookera, nie miałem po prostu możliwości zrobienia tego ryżu. Dlatego rozwiązanie alternatywne, sto gram płatków owsianych z miarką odżywki, wymieszane na sucho. Zjem to, popijając to wodą. To będzie, myślę, z półtorej godziny po tym makaronie. Makaron będzie, jak już wspomniałem, z tą odżywką. A teraz już przejdźmy do y, mojego posiłku, jeżeli chodzi o przed, przed treningiem, co ja robię. Tutaj mamy kawę, którą przed chwilą sobie zaparzyłem, zaraz ją wypiję. Tu mamy w shakerze już przygotowaną kreatynę zmieszaną z B C A, to będzie podczas treningu. Oprócz tego teraz jabłuszko, małe, bo małe, ale jest. I oprócz tego jeszcze jedna porcja kreatyny właśnie teraz. I teraz tak, jeżeli nie wiecie, co się może wydarzyć, łącząc kreatynę z kawą, bo jest wiele opcji, to zobaczcie sobie film chłopaków z W K. Oni w bardzo dobry sposób to przedstawili. Dlatego ja właśnie łączę kreatynę i kawę. Yy, a, i zapomniałem o jeszcze jednej ważnej rzeczy, sorry bardzo.
Jeszcze B C A. Teraz też przed treningiem. No, więc tak to wygląda. I dlaczego tak, a nie inaczej? Kawa, no wiadomo, na pobudzenie, kreatyna, no to nie muszę tłumaczyć. B C A, żeby... Tu nie chodzi o katabolizm, ale po prostu ja jednak wierzę w B C A. One się praktycznie nie muszą trawić, od razu wchodzą do krwiobiegu, więc jeżeli za jakieś dwadzieścia minut będę na siłowni, no to mam wtedy ten komfort psychiczny, że do moich mięśni od razu się dostają aminokwasy. I po prostu nie wiem, czy to działa, czy nie działa. Ja się z tym lepiej czuję, a jak wiecie, że psychika to więcej niż połowa sukcesu. Dlatego właśnie B C A przed treningiem i w trakcie treningu. No i jabłko jako źródło węglowodanów małe, bo małe, ale są badania, które ukazują, że jabłko poprawia również yy, poziom azotu we krwi, czyli działa mniej więcej podobnie taki zestaw jak typowa przedtreningówka. Oczywiście no nie można porównywać boosterów pompujących do tego, tak, ale ja osobiście wybieram ten sposób. No i co? Do zobaczenia na siłce. Hello. Jesteśmy po treningu. Niestety byłem na tyle inteligentny, że nie naładowałem telefonu i mi się rozładował przed wejściem na siłkę. Tak więc niestety nie ma nagrania żadnego z treningu, aczkolwiek dzisiaj był trening klatki i tricepsu. Taki jak widzieliście ostatnio, żadnych tam rewelacji nie było, oprócz tego, że był progres z ciężarem. Ale to jest mało istotne w tym momencie. No i co, teraz siedzę właśnie w samochodzie swoim i mamy godzinę jedenastą i zawijam do Ikei. Minie mniej więcej piętnaście dwadzieścia minut, zanim tam dojadę, więc jak dojadę na parking, to zjem sobie swój makaron. A tu mam jeszcze wczoraj wydrukowaną listę zakupów ze strony Ikei i to, co chciałbym kupić. Mam nadzieję, że w informacji powiedzą mi, gdzie tego szukać, żebym nie musiał siedzieć w tej pieprzonej Ikei sześć godzin. Dobra, nie tracimy czasu, jedziemy. Jak widzicie, jesteśmy właśnie na parkingu Ikei, Port Łódź. Ja już zjadłem swój makaron w samochodzie, teraz właśnie idę na te zakupy, zobaczymy, ile nam na to zleci. No i co? Do zobaczenia po zakupach. Dzisiaj już jesteśmy w, w samochodzie. Mamy tutaj zakupione rzeczy, talerze, deska do prasowania, ręczniki, inne pierdoły, wszystkie niezbędne rzeczy na, na nowy początek. Nawet szklaneczki. Eee, mamy godzinę dwunastą czterdzieści pięć. Ja teraz na szybko y, zjem właśnie te wcześniej przygotowane płatki z odżywką, te, o których wam mówiłem rano.
No i co, zawijamy z powrotem na chatę. Jeszcze może podjadę wcześniej do starego mieszkania właśnie po te swoje rzeczy, zobaczę. No i zabieramy się za dalsze ogarnianie wszystkiego. No i dzisiaj też zobaczycie na pewno e, dużo ciekawszych, więcej ciekawych posiłków z racji na to, że mam już godzinę dwunastą czterdzieści sześć, a ja tak naprawdę zjadłem tylko śniadanie i e, makaron po siłowni, e, więc no trochę będzie można powariować z tymi makrosami w dniu dzisiejszym, bo pamiętajcie, że najważniejsze na koniec dnia jest to, ile spożyjecie białka, węglowodanów i tłuszczy. Oczywiście kiedy jest zjecie, w jakich godzinach, jeżeli jecie w stałych, no to też ma duże znaczenie. No ale są takie dni jak dzisiaj, nie ma się co załamywać, najważniejsze, żeby właśnie bilans się zgadzał. No i co? Ja teraz jem i do zobaczenia później. Jak widzicie, już jesteśmy w domu. Rozpakowuję właśnie te rzeczy, które zakupiłem. Tu mam jeszcze pojemniki, które kupiłem kiedyś, ale nie miałem miejsca w starym mieszkaniu, żeby je używać. Nie było po prostu gdzie ich trzymać, więc były tutaj w komórce. Pojemniki próżniowe, bardzo fajna sprawa, dzięki temu zaoszczędzę trochę miejsca w zamrażalniku, którego tutaj mam mniej. No bo jeżeli weźmiecie na przykład przygotowaną pierś z kurczaka czy wołowinę do takiego pojemnika i zrobicie tam próżnię, to może ona bardzo, bardzo długo stać. Tak samo zresztą surowa, tak więc po prostu będę i wykorzystał właśnie do tego. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze bałaganik lekki, no ale stoliczek już mam skręcony, taborecik, więc będzie gdzie jeść. A propos jedzenia, mamy godzinę czternastą. Tutaj mam jeszcze talerze, które sobie zakupiłem. Wszystko czarne. Eee, mamy godzinę czternastą, więc wypadałoby coś zjeść, prawda? No, a że wam już mówiłem wcześniej, że wam już mówiłem, kurwa leci wszystko. Że wam mówiłem wcześniej, że będę dzisiaj jadł troszeczkę inaczej. No to na szybko przyrządzimy sobie to, co wam już mówiłem. Mamy moją wagę z starego mieszkania jeszcze. Weźmiemy sobie bam, pojemnik. Aha, dobra. Pyk, pyk, pyk. Tiriritkum, tiriritkum, idzie sobie chłop z kobitką. Mm, jest twaróg nasz. Bierzemy nasz twaróg. I teraz co? sto gram twarogu wrzucamy, zalewamy wodą. Mój twaróg tutaj z wodą. Akurat śmiesznie wyszło, ponieważ wczoraj włączyłem tą lodówkę na maksymalną moc, żeby się szybko y, po prostu uruchomiła i szybko nabrała swojej temperatury. Ale skończyło się tym, że twaróg mi po prostu zamarzł, więc jest trochę jak lody. Ale to nic nie szkodzi, może będzie nawet dzięki temu lepiej. Bierzemy trochę naszego słodzika.
Dobra, styka. Styka, styka, Ameryka. Bam, odkładamy. No i co? Zakręcamy, miksujemy i w ten sposób powstanie wam coś, powinno wam powstać coś podobnego do słodkiego mleka. I dlaczego ja używam, yy, tak jak wam wczoraj wspominałem, że ja nie piję mleka. Pewno będą komentarze, dlaczego nie pijesz mleka i tak dalej. Po pierwsze, z racji yy, zdrowotnych mleko jest bardzo słabo przyswajalne, przetwory mleczne są dużo lepiej przyswajalne przez ludzki organizm, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, o wiele bardziej istotna, twaróg ma po prostu lepsze makro, bo w stu gramach macie dwadzieścia gram białka około, a nie, czte-, a nie tak jak w stu mililitrach mleka cztery gramy, przy czym w stu mililitrach mleka macie cztery gramy cukru, laktozy i tu też macie około trzy cztery gram, z tym, że macie dwadzieścia dwa gramy białka, no i zero tłuszczu, tak więc po prostu taki substytut według mnie jest lepszy. No i co, wezmę sobie to po prostu z czokapikami, sto gram czokapików. To jak zmiksuję, zaleję to wszystko w misce i tyle. Jak widzicie, mamy tutaj sto gram czokapików. Mamy już gotowy mój wyrób i bam. Smakowa. Godzina szesnasta. Kolejny posiłek. Już go przygotowałem. Mamy tutaj shake. Cała jedna wielka garść szpinaku. Miarka odżywki, woda zmiksowane. Do tego dodamy mm, pięćdziesiąt gram naszych płatków. I to było wszystko jak na ten posiłek. Ja cały czas ogarniam. Jak widzicie, kuchnia już wygląda lepiej niż wyglądała. To idzie do wyrzucenia, żeby nie było. No, właśnie przeglądam papiery. I do zobaczenia później. Pamiętajcie, zawsze musicie dobić makro. Dlatego ten posiłek wygląda tak, bo zgłodniałem już trochę. Yy, ale następny myślę, że już będzie w momencie, kiedy ogarnę większość rzeczy, więc na pewno będzie bardziej wykwintny. Tak więc do zobaczenia później. Siemanko, witam Was ponownie. Jest godzina siedemnasta dwadzieścia pięć dokładnie. Właśnie wyjeżdżam. Yy, najpierw podjadę do Obi na szybko. Zobaczę, może uda mi się kupić mopa parowego, bo i tak miałem go kupić, a jest to akurat w stronę, w którą i tak muszę jechać. A później jadę do swojego starego mieszkania po swoje rzeczy, resztkę tych najbardziej niezbędnych. No i wracam na chatę, a później wielkie szykowanko i jumpra.
Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Oczywiście jeszcze jak wrócimy do domu, no to e, zrobimy sobie jakieś fajne żarcie. E, no i pokażę wam, jak, jak bardzo pomocny jest MyFitnessPal w codziennym życiu, jeżeli chcecie prowadzić taki styl życia jak i ja. Ale to później. Do zobaczenia. Obi było zamknięte, ale nie ma tego, co by na dobre nie wyszło. Jeszcze zahaczyłem o Lidla, bo też jest tu w okolicy. Zrobiłem już dość porządne zakupy, że tak powiem, zrobiłem lekkie zapasy z racji na to, że po prostu Lidl ma bardzo dobre produkty w bardzo dobrych cenach, ale niestety u mnie w okolicy Lidla nie ma, więc w przyszłości po prostu nie będę musiał kombinować. No i teraz jadę właśnie już do domu, tego, jeszcze tego starego, na szybko. I teraz już faktycznie widzimy się dopiero w nowym mieszkaniu ponownie. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się. Jest godzina, jak widzicie, dziewiętnasta, już jesteśmy w domu. Tu mi się właśnie włącza komp. A tu macie jeszcze moje zakupy, które dzisiaj zrobiłem w Lidlu. Makaron świderki. Jeszcze jeden makaron świderki. Ser linesy. Groszek, dwie puszki. Oprócz tego kakao naturalne. Kasza manna, czyli moje magiczne pudełko Animala. Płatki owsiane, dwa opakowania, zaraz tu zrobimy z tym wszystkim porządek, poprzysypujemy to. No i mieszanki warzyw mrożonych. Tutaj marchew z groszkiem, tu warzywa na patelnię z koperkiem, które notabene tu odłożę, bo właśnie teraz będę z nich korzystał. Oprócz tego jeszcze jedna marchewka z groszkiem, brokuły, fasolka szparagowa i jakieś warzywa na patelnię po hiszpańsku. No więc tak wyglądały moje zakupy w Lidlu. Tu mi się właśnie odpala komp, zaraz włączam MyFitnessPal, wszystko uruchamiam i zobaczymy, co ja tam wymyślę. Pozdro. No, witam Was ponownie. Jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści dziewięć. Tu jest odpalony mój MyFitnessPal. No i zobaczcie, mamy tutaj moje śniadanie.
Czyli całe śniadanko Roniego Colemana. Następnie mój makaron, który był y, po siłowni. Jak widzicie, mamy tutaj też jedno jabłko, czyli jabłko przedtreningowe też jest wliczone. Później mamy y, płatki owsiane, które jadłem y, z odżywką y, białkową, to co było tam w okolicach Ikei. Następnie y, mamy tutaj y, no, odżywkę białkową y, ze szpinakiem i z płatkami Goody. Następnie twaróg chudy, to było na odwrót, no ale tak dodałem, to nie ma znaczenia, tak? Twaróg chudy, pół opakowania, czyli sto gram z, ze sto gramami czokapików. I teraz tak, tutaj jako ostatni posiłek przed snem, można powiedzieć, zaznaczyłem sobie sześć całych jajek. To będzie, tu macie makro tego posiłku, tego jednego. No i zostało mi trochę do nabicia odnośnie tego posiłku, który jest teraz o dziewiętnastej. Planowo powinien być o siedemnastej, ale dzisiejszy dzień był trochę inny. No i jak widzicie, wymyśliłem jedną z mieszanek, które dzisiaj kupiłem, całą paczkę, czterysta pięćdziesiąt gram, która ma trzydzieści jeden gram węglowodanów, pięć gram tłuszczu i dziesięć gram białka. Oprócz tego sto gram piersi z kurczaka, bo dzisiaj jak pojechałem jeszcze po swoje rzeczy, no to dostałem w spadku, powiedzmy, kolejną pierś z kurczaka świeżą, więc coś z nią trzeba zrobić. Dlatego odmierzyłem sto gram. No i wziąłem sto gram piersi z kurczaka. No i oprócz tego sto gram naszego makaronu. Razem dało nam to sześćset siedemdziesiąt kalorii, sto pięć gram węglowodanów, sześć gram tłuszczu i czterdzieści dwa gramy białka. I tak to wygląda. Mamy ten posiłek tutaj. Czekajcie, może wezmę lepsze światło. Tak to wygląda. Dodałem do tego jeszcze yy, tego. Dodałem do tego jeszcze naszego przecieru pomidorowego, około pół opakowania, aczkolwiek tego nie wliczam w makrosy. No i co? Teraz właśnie to będę jadł. Później zaczynam się zbierać. I zobaczymy, czy coś jeszcze dzisiaj nagram, czy już nie. Do zobaczenia. Albo później, albo w następnym filmie. Słuchajcie, jest godzina czwarta rano. Jestem troszeczkę wywalony po tej imprezce dzisiejszej. W każdym bądź razie yy, to będzie zakończenie tego masloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. I teraz co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie, udostępniajcie na fejsie, róbcie co chcecie. I do zobaczenia już w obecnym dwa tysiące czternastym. Pozdro.
Yeah, I'm hoping she. Yeah, I heard she.